Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Moi drodzy, wczoraj w sklepach pojawił się nowy magazyn LEGO Explorer, a dzisiaj chciałbym zaprosić Was na recenzję tego oto magazynu. Ale zanim zaczniemy, chciałbym tylko Wam przypomnieć o tym, abyście subskrybowali mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście zostawiajcie lajki pod filmami, które Wam się podobają. Jeżeli macie jeszcze uwagi, to oczywiście komentujcie też w komentarzach moje filmy. Bardzo fajnie mi się z Wami rozmawia. No dobra, to by było na tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Moi drodzy, magazyn LEGO Explorer, akurat ten numer to już jest szósty w tym roku. Cena tego numeru to czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc nie jest to zła cena, szczególnie że w tych właśnie magazynach dostajemy zawsze małe zestawy klocków i w dzisiejszym magazynie mamy zestaw po prostu maszyny do podróży w czasie. Zanim złożę ten zestaw, tylko Wam powiem, że akurat magazyn LEGO Explorer jest takim magazynem bardziej już zaawansowanym. Jest tutaj oczywiście nie ma komiksów, są jakieś łamigłówki, ale większość jest to po prostu nauka. To jest, słuchajcie, przede wszystkim technika, jakieś projektowanie, sztuka, matematyka, tak jak tu właśnie tutaj tu widzicie. Ale zanim zobaczymy, co jest w tym magazynie, to zacznijmy sobie może po prostu od rozpakowania i złożenia tego zestawu.
I tak oto prezentuje się nasz wehikuł czasu. Popatrzcie, jest bardzo dosyć ciekawy. Tutaj jest jakieś koło. Tutaj może to też nie jest za bardzo ruchome, ale popatrzcie, skrzydła się ruszają. Jest miejsce tylko dla jednej osoby do podróży w czasie. Kto z Was chciałby się cofnąć w czasie i pozmieniać kilka rzeczy? A pewnie dużo osób, szczególnie jeżeli chodzi o wygrywanie w lotka. Został mi tu jeden element, chyba nic nie pomyliłem i jest on po prostu dodatkowy. Zresztą też nie widzę, gdzie mógłby tutaj pasować. No nie wiem, co o tym sądzicie? Czy podoba Wam się ten wehikuł czasu? No, myślę, że jest dość ciekawy, a jeżeli Wam się nie do końca podoba, to zawsze te klocki można wykorzystać do czegoś innego. Dobra, mamy wehikuł złożony, zobaczmy sobie, co jest w tym magazynie. Jak już powiedziałem, ten magazyn jest bardziej e, dedykowany troszkę starszym osobom, które bardziej chcą się uczyć, niż się tylko bawić. Popatrzcie, mamy tutaj świat zwierząt, są też oczywiście figurki zrobione z tych zwierząt. Możecie tu o nich poczytać kilka ciekawych informacji. O proszę, ten mrównik, patrzcie, jak fajnie też jest zrobiony. Bardzo, bardzo ładnie. E, popatrzcie, ćma, tutaj też jest ćma zrobiona z Lego. E, no, myślę, że ciekawe pomysły i też pewnie ciekawe informacje tutaj znajdziecie na ten temat. Jest też konkurs, moi drodzy. Konkurs polega na tym przede wszystkim, musicie tą ankietę wypełnić i ją dołączyć do swojego rysunku. A co musicie narysować? Zrób zdjęcie swojej budowli i wyślij je mailem na adres. A, no nawet nie narysować, czyli musicie zbudować jakąś ciekawą budowlę, cyknąć jej fotkę i wysłać. I popatrzcie, jakie są nagrody. Trzy razy zestaw kolorowych długopisów, cztery razy zestaw szkolny Lego, popatrzcie, może ja po-, wam przybliżę trochę to tutaj do kamery. Jest też trzy razy linijka z klocków i minifigurka. dziesięć razy książeczki Lego też jeszcze są. Także jest trochę tych nagród, pewnie będzie dużo, o, dużo osób mogło wygrać. I tak, na Twoją pracę wraz z wypełnioną ankietą redakcja czeka do dwudziestego pierwszego września. Koniecznie dołącz do niego wypełnione oświadczenie zamieszczone pod ankietą. Wszystko jest tutaj. Także myślę, że konkurs jest dosyć jasny, dosyć fajny. Popatrzcie, mamy też takie informacje na temat klocków, jak można je wykorzystywać po prostu w różnych budowlach. Są też gry i zabawy, ale są już takie trudniejsze, bo są bardziej matematyczne, czyli przyjrzyj się uważnie tym kółkom i spróbuj odgadnąć brakujące liczby i popatrzcie, trzeba tutaj po prostu to rozwiązywać.
Tu są też budowle, które robiły inne osoby. Popatrzcie, to mniej więcej coś takiego. Możecie wymyślić zupełnie coś nowego. O, popatrzcie jeszcze tutaj, jakie tutaj są fajne nagrody. No naprawdę ten konkurs może być dosyć ciekawy. To jest taki, można powiedzieć, mini plakat. Ja bym mógł go nazwać chyba plakatem, ponieważ pomimo tego, że jest tu historia LEGO, to można sobie coś takiego zawiesić. Popatrzcie, dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku minifigurki pojawiły się z, nie, z niestandardowymi buziami. A patrzcie, jakie były pierwsze klocki. Trzeba było te minifigurki składać. To były pierwsze klocki LEGO. Popatrzcie, astronauci LEGO na początku mieli tylko białe stroje i czerwone. Patrzcie, jak to się wszystko pozmieniało przez lata. Można tu poczytać bardzo dużo ciekawych informacji. Ogólnie, jeżeli chodzi o ten magazyn, to jest on taki właśnie bardzo naukowy. Jest tu bardzo dużo, proszę, Lego Lab, czyli gdzie możecie przy użyciu własnej kolekcji Lego badać świat dinozaurów. I też macie dużo informacji na temat czasu. A propos właśnie tego naszego wehikułu, możemy sobie przeczytać o tym, czym jest czas, jak jest on szybki, jakie jest spojrzenie w przeszłość. No naprawdę, jeżeli jesteście zainteresowani takimi rzeczami, to polecam Wam ten magazyn. Jest tu, tu dużo, bardzo dużo informacji po prostu z różnych dziedzin, jeżeli chodzi o LEGO. A no i na końcu jest też instrukcja składania. Jakbyście szukali, gdzie ta instrukcja jest, to też możecie ją potem sobie wyciąć i dołączyć do swojego zestawu. To by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wam się ten magazyn podobał i może niektórych przekonał do zakupu. Trzymajcie się i pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!